Siemano widzowie, w tym odcinku przedstawię wam sposób, dzięki któremu będziecie mogli być niewidzialni w Fortnite, także ja zapraszam do oglądania. Zostawcie jeszcze suba na tym kanale, bo lecimy po trzy tysiące. Do końca wakacji zostało jakieś niecałe dwieście. Oczywiście zostawcie jeszcze łapę w górę pod odcinkiem. I tak, do tego glitcha potrzebny nam jest rekwizytor. Jak zrobić rekwizytor? Najlepszy sposób, z tego co mi się wydaje, to musimy zostać porwani przez statek matka i wtedy se nabijamy niebieski skarbiec, czyli trzy gwiazdki se nabijamy i wtedy otwieram skrzynki i ze skrzynek nam wylatuje rekwizytor. I tak, żeby wykonać tego glitcha, potrzebujemy wyskoczyć stąd i od razu po skoku użyć sobie rekwizytora i trzymać przycisk biegu. Także lecimy. Ok, jak widzicie, jesteśmy niewidzialni, ale jeżeli tylko zmienimy broń, to już ta jakby niewidzialność się traci. Jeszcze raz tutaj podlecę sobie pod tą wieżę, żeby jeszcze raz wam pokazać, że to naprawdę działa, że jesteśmy niewidzialni. Ogólnie ten przedmiot jest całkiem ciekawy. Taki jest najlepszy do trollowania innych po prostu. Idź sobie. Kurczoku jeden. Ok, let's go widzowie. Jeszcze raz sobie próbujemy to wykonać. Mam nadzieję, że się uda. Także ok, używamy od razu. I jesteśmy niewidzialni. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. I siema.